Coś się zmieniło i trudno tego nie zauważyć. Jest nowy sposób poruszania się, cisza, która teraz narzuca obecność. Nie prosi się już o przestrzeń, się ją zajmuje. Wątpliwości nadal się pojawiają, ale nie wyznaczają drogi. Strach przychodzi, ale nie paraliżuje. To jest siła. I ci, którzy obserwują, czują to. Nawet ci, którzy myśleli, że ta zmiana nigdy nie nastąpi. Teraz w spojrzeniu jest pewność. Ton głosu już nie waha się. To nie chodzi o twardnienie, to po prostu koniec dostosowywania się do ograniczeń innych. Ci, którzy naprawdę kochali, będą musieli nauczyć się towarzyszyć. Ci, którzy nie potrafią sobie poradzić, będą się oddalać. I to jest w porządku. Nie ma już powrotu do tego, co zostało pozostawione za sobą. Pozycja, która została odzyskana, nie zostanie już więcej ustąpiona. I to przeszkadza, ale także przyciąga. Ta wersja, która teraz się ukazuje, nie szuka akceptacji. Ona po prostu jest. I to wystarcza. Nie próbuje nikogo przekonywać. Nie chce być akceptowana, nie wymusza przynależności. Fokus nie jest już na udowadnianiu czegokolwiek. Fokus teraz jest na życiu. Życiu w prawdzie. Z limitami, z odwagą, z wiarą. Transformacja nie przyszła z zewnątrz. Została zbudowana w cichych dniach. W momentach, kiedy nikt nie widział, w modlitwach wypowiedzianych stłumionym głosem, w porankach, w których wszystko wydawało się stracone. Pamiętasz o tym. Pamiętasz zimną podłogę. Pamiętasz przyspieszone bicie serca bez powodu. Pamiętasz węzeł w gardle. Pamiętasz, jak trudno było nawet oddychać. A teraz spójrz. Weź głęboki oddech. Zauważ, ile przezwyciężyłeś. Nie potrzebujesz braw, ale zasługujesz na szacunek, bo to, co pokonałeś, nie jest zapisane w książkach. Nie ma tego w sieciach. Nikt tego nie opublikował, ale niebo to widziało. I teraz jesteś odpowiedzią. Jesteś dowodem. Jesteś drogą dla tych, którzy myśleli, że nie mają już wyjścia. Jesteś siłą, która inspiruje. Bez krzyku, bez wymagań. Po prostu będąc. A kto cię dzisiaj widzi, być może nawet nie wyobraża sobie procesu. Ale ty wiesz. Wiesz, jaką zapłaciłeś cenę. Wiesz o zmęczeniu. Wiesz, ile razy ledwo się powstrzymywałeś od rezygnacji. Wiesz, że zdarzały się dni, gdy jedyną rzeczą, która utrzymała cię na nogach, była wiara. Wiara bez widzenia, wiara bez wsparcia, wiara z łzami, wiara ze strachem. Ale jednak wierzyć. I to właśnie było kluczem. To był moment, gdy postanowiłeś kontynuować mimo braku pewności. To był moment, gdy powiedziałeś do siebie: nie wiem, co się wydarzy, ale nie zatrzymam się tutaj. To wtedy niebo zaczęło działać. To wtedy życie się zmieniło.
Bo to nie był przypadek, to była oddanie, to była wiara, to była wytrwałość. Ta nowa wersja, która niepokoi tak wielu, to ta sama, która była ignorowana, która była niedoceniana, która była odkładana na później. Teraz wróciłeś, ale nie tak samo. Wróciłeś w całości. Nie więcej błagania o przestrzeń, nie więcej przepraszania za to, że istniejesz, nie więcej prób dopasowania się tam, gdzie nie było miejsca. Czy zauważyłeś, jak to wszystko się zmieniło? Ludzie zaczęli na ciebie patrzeć inaczej. Energia zmienia się, gdy zajmujesz stanowisko. Szacunek przychodzi, dystans również. Ale pokój, który przychodzi, jest bezcenny. Nie chodzi o to, by być kochanym przez wszystkich. Chodzi o to, by być wiernym sobie. Bo przez długi czas gubiłeś się, starając się zadowolić, starając się nie rozczarować, starając się trzymać blisko tych, którzy tylko cię ranili. Już nie. Teraz jesteś czysta. A kto chce przyjść, będzie musiał przyjść z prawdą. Bez masek, bez manipulacji. Teraz to ty obserwujesz. To ty decydujesz. To ty mówisz, tutaj nie. Bo się nauczyłaś i nie ma powrotu. A jeśli nadal boli, czasami tak. Ale ból oddalenia się od tych, którzy ranili, jest mniejszy niż ból bycia dalej ranionym. Wybierałaś uzdrowienie. Wybierałaś prawdę. Wybierałaś światło. I to ma swoją cenę. Ale ma też cel. Teraz nie mierzysz się już przez lajki, komplementy czy zewnętrzne potwierdzenia. Teraz wiesz, kim jesteś, i to wystarcza. Wiesz, gdzie stąpasz, wiesz, co tolerujesz. Wiesz, kiedy milczeć i kiedy podnieść głos. Ta mądrość nie przyszła z książki. Przyszła z życia, przyszła z utraty, przyszła z rezygnacji. Już za dużo straciłaś, by dalej akceptować tak mało. A jeśli jest coś, czego nikt nie może ci odebrać, to to, co zbudowałaś w sobie. Mogą próbować cię zminimalizować. Mogą próbować zniekształcić to, kim jesteś. Mogą próbować manipulować tym, co powiedziałaś. Nie mogą już więcej sięgać do twojego umysłu. Nie mogą już więcej dotykać twojej duszy. Zabezpieczyłeś to, co najważniejsze. I to, mój Boże, to jest moc. To moc, której nie widać, ale się ją czuje. To moc tego, kto przestał reagować i zaczął wybierać. To moc tego, kto nie musi się tłumaczyć. Nie jesteś nikomu nic winien. Twoje istnienie jest wystarczającym usprawiedliwieniem. A jeśli nadal mają wątpliwości, to dlatego, że nie widzieli, co pokonałeś w ciszy. Ty wiesz i Bóg też. A to wystarczy. Teraz posłuchaj tego z otwartym sercem.
Nikt już nie zgaśnie twojego światła. Nikt już nie przekona cię, że jesteś mały. Nikt już nie wykorzysta twojego blasku, by oświetlić własny dół. Nauczyłeś się chronić siebie. Nauczyłeś się mówić nie. Nauczyłeś się, że nie musisz ratować nikogo. Musisz tylko trzymać się mocno, mocno w wierze, mocno w celu, mocno w podróży. I uwierz, to już zmienia wszystko. Nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. Nawet gdy scena nadal jest wyzwaniem. Nawet gdy głosy przeszłości próbują cię wciągnąć z powrotem. Nie jesteś już tą samą osobą, a świat zaczyna to rozumieć. Bo kiedy ktoś odradza się wewnętrznie, cały wszechświat się reorganizuje. Zauważyłeś to? Drzwi, które wcześniej się nie otwierały, teraz się poruszają. Połączenia, które wcześniej nie płynęły, teraz się dostosowują. Odpowiedzi, które wydawały się odległe, teraz nadchodzą. Wszystko się zmienia, gdy ty się zmieniasz. Wszystko kwitnie, gdy decydujesz się nie sabotować siebie. A tę decyzję już podjąłeś. Więc teraz nadszedł czas, aby to utrzymać. Nie wątpić więcej, nie negocjować więcej, nie cofać się więcej. Ten nowy czas jest twój. Ta nowa pozycja jest twoja. Modliłeś się o to, walczysz o to. Przeżyłeś dlatego, teraz żyj. Nie z poczuciem winy, nie z lękiem, ale z pełną świadomością. Świadomością, że nosisz coś rzadkiego. Świadomością, że jesteś potrzebna. Świadomością, że jesteś odpowiedzią i że nikt inny nie będzie żył twoją prawdą za ciebie. Przyjmij, rozwiń, czcij. Nie czekaj więcej na pozwolenie. Nie błagaj już o przestrzeń. Nie znikaj, aby się zmieścić. Już jesteś i to zmienia wszystko. Nie musisz nic udowadniać. Nie musisz gonić za uznaniem. Nie musisz powtarzać kazań, aby być zrozumianą. Kto chce iść obok ciebie, niech ma siłę. Kto chce dotrzeć do twojej prawdy, niech przyjdzie z prawdą. Kto chce się zbliżyć, niech uszanuje przestrzeń, którą teraz zajmujesz z pewnością. Nie jesteś już plastyczna wobec chaosu innych. Nie dostosujesz się już do czyichś lęków. Nie będziesz już programowana przez traumy, które już do ciebie nie należą. Jeżeli cena pokoju to samotność, niech więc przyjdzie samotność, bo nawet samotność mniej boli niż życie w miejscach, które zatruwają twoją istotę. I to właśnie, czego inni wciąż nie rozumieją. Nie chcesz już sceny. Nie chcesz już uwagi. Chcesz prawdy. Chcesz prawdziwej obecności. Chcesz czystych relacji. A tam, gdzie tego nie ma, już nie naciągasz dalej. Nauczyłaś się puszczać, nauczyłaś się zamykać cykle, nauczyłaś się błogosławić i iść dalej. I to nie jest chłód, to dojrzałość, to emocjonalne przetrwanie, to discernment. Straciłaś tyle, próbując utrzymać to, co już odchodziło. Teraz nie tracisz więcej czasu na utrzymywanie tego, co nie do utrzymania. Co jest prawdą, pozostaje. Co ma więź, przetrwa, co ma cel, rozwija się. Reszta zostaje po drodze i niech tak będzie.
Bo nie ma już miejsca na połówki w całym życiu. Nie ma już czasu na puste obietnice. Nie ma już energii na relacje bez wzajemności. Zrozumiałaś, że miłość to nie ból, że oddanie to nie porzucenie siebie, że dobroć to nie podporządkowanie się i że milczenie też jest odpowiedzią, że nieobecność to też ochrona, że powiedzenie nie to również miłość do siebie. Dziś mówisz mniej, obserwujesz więcej. Odpowiadasz mniej, decydujesz więcej. Wyjaśniasz mniej, szanujesz się bardziej. Ta potrzeba bycia zrozumianą pozostała w przeszłości. Teraz wiesz, że nie każdy zasługuje na dostęp do twojej głębokości. Nie każdy ma siłę, aby sobie poradzić z twoim światłem. Nie każdy ma dojrzałość, aby usłyszeć to, co nosisz w sercu. I to w porządku. Nie chcesz już się dopasowywać. Chcesz żyć wolna. Wolna od emocjonalnej zależności. Wolna od iluzji kontroli. Wolna od niespełnionych oczekiwań. Wolna od porównań. Bo teraz zrozumiałaś, że wszystko, czego potrzebowałaś, było już w tobie. Tylko to było uśpione. Tylko potrzebowało przestrzeni, by zakwitnąć. Tylko potrzebowało, abyś przestała się sabotować, by zadowolić tych, którzy nigdy naprawdę cię nie dostrzegli. Teraz jesteś tutaj. Cała. Silna. Konsekwentna. Nie dlatego, że wszystko jest idealne, ale dlatego, że postanowiłaś już się nie porzucać. Postanowiłaś uwierzyć w swój własny głos. Postanowiłaś wyznaczyć granice tam, gdzie wcześniej były pozwolenia na emocjonalne nadużycia. Postanowiłaś się słuchać, przyjąć siebie, chronić siebie. Wiesz, co przeszłaś, wiesz, co znosiłaś w milczeniu, wiesz, jak bardzo musiałaś być silna, gdy nikt tego nie dostrzegał. I teraz, gdy wstałaś, i teraz, gdy się odbudowałaś, nikt nie ma prawa cię umniejszać. Jeśli będą próbowali cię zaszufladkować, nie akceptuj tego. Jeśli będą próbowali cię obwiniać, nie poddawaj się. Jeśli będą próbowali zniekształcić twoją historię, idź w spokoju. Bo jesteś zakorzeniona w czymś, co nie podlega negocjacjom. Twoja odnowiona tożsamość. Tego nikt nie odbierze, tego nie można zmazać, tego nie można kupić. Teraz stąpasz pewnie, patrzysz w oczy i już nie pochylasz głowy. To nie jest arogancja, to wolność. Wolność tych, którzy nie muszą już błagać o miłość. Wolność tych, którzy już nie negocjują swojej prawdy dla akceptacji. Wolność tych, którzy zrozumieli, że bycie całą przeraża tych, którzy przywykli do radzenia sobie z połówkami. I to w porządku, że przeraża, w porządku, że niepokoi. W porządku, że nazywają cię zimną, a twardą, niedostępną. Bo kto naprawdę zna twoje serce, wie, jak bardzo jesteś miłością. Ale teraz to jest miłość z świadomością, z kryterium, z kierunkiem. Nie kochasz już z powodu niedostatku, kochasz z wyboru.
I to zmienia wszystko. Wiesz dlaczego? Bo teraz wiesz, jak najpierw kochać siebie. Wiesz, jak być samą, nie czując się pustą. Wiesz, jak się cenić, nie czekając na brawa. Umiesz przebaczać, nie niosąc win, które nie są twoje. To jest rewolucja. To cicha zmiana. To transformacja, której nikt nie dostrzegł, ale której teraz nie można już zaprzeczać. Jesteś inna, lżejsza, bardziej skoncentrowana, silniejsza. A kto cię znał wcześniej, musi nauczyć się na nowo oglądać cię teraz, ponieważ nie jesteś już dostępna w ten sam sposób, nie jesteś już dostępna na ten sam ból, nie odpowiadasz już na wołania chaosu. Teraz wybierasz, z kim się zadajesz, z kim dzielisz, z kim marzysz. A jeśli musisz iść sama, idź, ale już nigdy więcej nie bądź pusta. Nigdy więcej nie bądź bez celu. Nigdy więcej nie bądź bez wiedzy o tym, kim jesteś, ponieważ teraz masz korzenie. A kto ma korzenie, nie zgubi się na wietrze. Nie jest łatwo poruszany przez jakąkolwiek opinię. Nie niszczy się w obliczu porzucenia. Nauczyłaś się trwać. Nawet gdy wszystko wokół krzyczało, by się poddać. Nawet gdy twój umysł mówił, że lepiej ustąpić. Nawet gdy twoja dusza tylko pragnęła pokoju. Ale ty pozostałaś, wstałaś, przebudowałaś swoją drogę, a teraz nie biegasz już w pośpiechu, ponieważ zrozumiałaś, że czas Boga nie jest czasem świata i że ten, kto za bardzo biega, przegapia proces i że ten, kto żyje, próbując coś udowodnić, ostatecznie traci siebie. Przestałaś gonić. Przestałaś na siłę pukać do zamkniętych drzwi. Przestałaś stukać tam, gdzie cię nie słyszą. Teraz patrzysz przed siebie, ufasz, oddychasz i idziesz dalej. Jeśli ma przyjść, przyjdzie. Jeśli ma zostać, zostanie. Jeśli ma być, będzie. A jeśli nie, niech tak będzie, wciąż jako błogosławieństwo, ponieważ już nie żywisz urazy, nie dokarmiasz już tego, co cię rani. Nie zatruwasz się już wewnętrznie, próbując utrzymać to, co wewnątrz już umarło. Masz teraz nowy spokój. Pokój kogoś, kto wie, że nie musi wszystkiego kontrolować. Kogoś, kto wie, że nie jest sam. Kogoś, kto wie, że istnieje cel nawet w czekaniu. A to czyni cię silniejszą niż kiedykolwiek. Stałaś się obecnością. Nie dlatego, że krzyczysz, ale dlatego, że niesiesz prawdę. Nie musisz być dostrzegana, by mieć wartość. Jesteś wartością, jesteś esencją, jesteś uzdrowioną tożsamością. A każdy, kto zechce kroczyć z tobą, musi to uszanować. Musi przyjść w całości, musi przyjść czysty, musi przyjść z prawdą.
Nie będziesz już więcej ciągnąć nikogo na siłę. Nie będziesz już więcej się umniejszać, żeby nie przeszkadzać. Nie będziesz już więcej tłumić swoich uczuć, by utrzymać fałszywy spokój. Koniec. Skończył się czas emocjonalnego poddania. Skończył się czas milczenia, które rani. Skończył się czas błagania o okruszki. Teraz nastał czas wewnętrznej obfitości, czas stanowczości w duchu, czas emocjonalnej dojrzałości, czas niewzruszonej wiary. Dotarłeś do tego miejsca. Miejsca, gdzie opinia innych nie ma już takiego znaczenia, gdzie porzucenie nie paraliżuje, gdzie krytyka nie definiuje cię. Wiesz, co nosisz. Wiesz, skąd pochodzisz. Wiesz, z czym się zmagałeś, a jeśli ktokolwiek wątpi, niech wątpi. Nie jesteś tu, by przekonywać. Jesteś tu, by żyć. Żyć w prawdzie, żyć w wierze, żyć z odwagą. I teraz już nic nie będzie jak dawniej. Nie wrócisz do tego, co cię osłabia. Nie zaakceptujesz więcej tego, co cię rani. Nie będziesz już powtarzać cykli, które cię więżą, ponieważ teraz masz wizję, masz rozeznanie, masz kierunek. I chociaż droga wciąż przynosi wyzwania, wiesz, że już pokonałeś najgorsze. Nie masz wszystkich odpowiedzi, ale masz pokój. A to już jest zwycięstwo, to już postęp, to już cud. Więc idź z wiarą, z pewnością, z przekonaniem, że ta nowa wersja nie musi się już chować. Kto nie potrafi radzić sobie z twoją obecnością, oddali się. Kto nie zdoła znieść twojego blasku, będzie krytykować. Kto nie zrozumie twojej przemiany, spróbuje cię przywrócić, ale nie wrócisz, ponieważ teraz się odnalazłeś. A ten, kto się odnajduje, nie gubi się za łatwo. Jesteś siłą, jesteś cudem, jesteś odpowiedzią. A jeśli do tego momentu czułeś, że ta wiadomość mówi do ciebie, to dlatego, że mówi. Wiesz, co musiałeś przejść, wiesz, ile razy musiałeś podnieść się sam. Wiesz, jak bardzo bolało disfinalizowanie wersji, które już do ciebie nie pasowały. Ale teraz chodzi o prawdę. O tym, jak utrzymać to, kim się stałeś. O tym, aby nie cofać się, nawet jeśli droga przeraża. O tym, by pewnie nosić tożsamość, którą Bóg w tobie przywrócił. Nie chodzi o perfekcję, chodzi o świadomość. Świadomość, że nie musisz już siebie porzucać, aby być akceptowanym. Jesteś silniejszy niż myślisz, głębszy niż pozwalają to dostrzegać, bardziej gotowy niż się czujesz. A jeśli te słowa dotknęły cię, napisz w komentarzach: jestem odpowiedzią i nie wracam do tyłu. Zostaw like, aby ta wiadomość dotarła do innych osób, które również potrzebują przebudzenia. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać takie treści, wiadomości, które nie tylko głaszczą, ale także przemieniają, ponieważ prawda, gdy wchodzi, wyzwala. A gdy zrozumiesz, kim jesteś, nikt cię nie powstrzyma. Dotarłeś aż tutaj. Teraz czas, aby iść dalej. Z wiarą, z odwagą i z determinacją.